Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy unboxing kart zrobionych przez... Znaczy nie kart, tylko paczek zrobionych przeze mnie. No i mam tutaj parę sztuk takich. Dzisiaj, znaczy też nagrywam na jutro, jutro rozstrzygnięcie, rozstrzygnięcie konkursu. I tutaj mam, no tylko że na razie nikt nie zgadł. No i nie wiem, co im dać. I otwieramy sobie. Mam też dorobione. Wszystko nie jest pozaklejone, tylko zrobione taką na takie śmieszne gumeczki. Więc tak, pierwsze z Tevezem i Lopezem. A tutaj limitki, limitki jakieś mamy. Hmm. Zrobione przeze mnie, więc ja wiem. Tylko nie wiem, co jest wszystko, bo nie pamiętam. To jeszcze dwie z Bale'em, jedna z Tevezem. No i pierwsza to jest z Iniesta na wymiankę. To jest Fabregas. No i możemy otwierać, więc zdejmuję gumkę. I proszę, ale to jeszcze w gumce. Barcelony Herb, One to Watch. Rakitic. Kolejny Lopez. Inget. Wow, double trouble się nam trafił. Dani Alves. Chińczyk. Eee, Mandzukic. Jedna chyba z lepszych. Arsenal. Star Alby. Ajax, Iniesta. Game Changer. Sobie to składam do kupy. O. I teraz druga saszetka, tym razem trochę cieńsza. Dobra, ale tutaj mamy karty z Road. Tutaj widzicie nowe tło. Znaczy jeszcze kamerka się trochę źle ustawiona, ale na razie może być jeszcze. Tak się prezentuje saszetka. Saszetkę odkładam, to też odkładam. I mam jeszcze cztery gratisowe saszetki. No to nagram zaraz odcinek kolejny. Ło, ta to napchana dopiero. Patrzcie.
Napchana. Wow, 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 patrzcie ile kart. Tyle było w normalnej saszetce, to by dziesięć złotych jedna kosztowała. Wow, chińska edycja. Azil. Judy. Oj, oj, oj. David Luiz. Higuain. No i reszta. No. I to jeszcze nie koniec tej saszetki. Jeszcze mamy tutaj te Carvajala już. Dobra, trzymaj się. Carvajal, Salino, Eden Hazard. Nas, Nasri, Moja i Bem, Mem, Membem, Membemba. Jakoś tak. Chyba. A więc tak się prezentowało. A ten blisterek zrobiony przeze mnie. Było tyle aż kart. No to no, trzymajcie się i cześć!